Trajan od Stefana Felda. Przykładowa rozgrywka, zasady. Jest to gra od 12 roku życia, 2 do 4 uczestników, około pół godziny na gracza zabawy, więc tak naprawdę od godziny do 2 godzin się bawimy. Gra w czasach Imperium Rzymskiego. Tu rozłożyłem tak schematycznie, bo powinny jeszcze być dla drugiego gracza, tak? Tutaj pionek leżeć, tu pionek kolejny do Senatu i tutaj razem z dowódcą kolejny pionek, no i tu wiadomo do punktów. Ale jest tak, co my tu mamy? Mamy obszar, w którym zdobywamy żetony w prowincjach. O, jeszcze powinny być rozłożone żetony. Damy na razie tylko tu na te najbliższe. I punkty. Więc tu akcje militarne. Akcje militarne wyglądają tak, że to jest obóz. Tutaj pójdzie nam ludzik i on nam pójdzie z żetonu no, takiego. Tu na przykład dwa ludziki nawet pójdą. Lub z akcji takiej. To nam idzie do obozu, tak? Kolejna z akcji w obozie to jest przemieszczenie dowódcy. Dowódca na sąsiednie, czyli stąd może przejść tu, tu lub tu. Na przykład pójdzie tu, on wtedy może wziąć żeton. Te żetony są nam potrzebne. Te same żetony zielone są tutaj na forum. Te żetony zbieramy, żeby w pewnym momencie zaspokoić potrzeby ludu. One tutaj będą takie, takie lub taki ze zniczem, o takie. Więc wysłanie dowódcy. Kolejna akcja, wysłanie ludzika legionisty do dowódcy. I on wtedy nam zbiera punkty z danego regionu. W każdym takiej prowincji może być tylko jeden legionista z danego gracza. Jakby tu był kolejny gracz, to może tu przyjść, ale będzie odejmował 3 punkty za każdego legionistę, który tutaj inny gracz już będzie w tej prowincji, tak? Ale nie ujemne punkty. Więc mamy akcje militarne. Mamy akcję w porcie. Tutaj oddajemy karty do wysyłania towarów, tak? Od 1 do 4 kart, od 2 do 20 punktów, obracane i wtedy jest tańsze karty, mniejsze punkty. Tutaj od 1 do 4 kart. Tu istotne, każda identyczna karta, identyczny towar. Tu różne karty, dlatego widzimy niższe punkty. Tu pary, czyli para, czyli jednakowe, ale różne pary, tak? Na przykład para niech sobie będzie ryb, para byków, para zboża, tak? No i wtedy 15 punktów, odwracanie, dla kolejnych że już mniej.
Kolejne akcje Trajana. Tu trzeba wstawić wszystkie żetony. I te akcje są połączone ściśle z mandalą. Widzimy, na każdej z nich jest dwa kolorki, tak? I tu są kolorki naszych znaczników. Mandala polega na tym, że biorę z jednej tacy wszystkie elementy i przesuwam je, tak? Na przykład wezmę te dwa i sobie przesunę tu i tu, tak? Skończyłem, w każdym muszę zostawić jednego. Skończyłem tutaj, tutaj był żeton z dwoma takimi kolorkami, jak mam pionki, więc to realizuję. Przesuwam się na polu punktacyjnym i kładę ten żeton tutaj. Na końcu, jeśli chodzi o te potrzeby, w pierwszej kolejności oddaję to. Jakbym tego nie miał, to mogę zaspokoić tym, ale tylko raz, tak? I oczywiście to są do gromadzenia punktów. Tak samo możemy dostać dwie karty, tak samo możemy dostać podwójną akcję. Te podwójne ustawiamy sobie tutaj. W sensie, jak skończyłem na przykład tutaj na akcji budowy, a miałbym tutaj na budowie żeton, o z tych tutaj taki, no to mógłbym zrobić pierwsze tego akcję Trajana, czyli z żetonu, kolejne akcje z młotka, czyli tą budowy, a potem mógłbym jeszcze zrobić tą samą akcję budowy i jeszcze drugi raz tą akcję budowy, tak? Lub jakbym tego nie miał, to raz akcja budowy, drugi raz akcja budowy. Ja bym chciał oczywiście. I te akcje, te tutaj muszą być powiązane z tymi, które identyczne, co tutaj są na talerzach. Skoro tu mam 3, no to jakbym chciał tego ruszyć, to muszę wszystkie ruszyć. Więc na przykład 1, mogę sobie dać tu, żeby było wygodniej. 2, 3, tak? Wędrują na talerze i realizuję tą akcję. No Trajana nie mam, kafelka. Jakbym miał, to bym patrzał znowu na te tutaj. Więc bym tylko zrobił militarną, czyli tylko stąd, tak? Ta budowa. Budowa polega na tym, że jedno wysłanie ludzika tu staje się budowlańcem, tak? Druga rzecz, pierwszego ludzika mogę dać gdziekolwiek mam ochotę, na przykład, nie wiem, dam na schody, bo są tak położone blisko siebie. Czemu tak? Bo kolejnego ludzika, aha, i to oczywiście biorę. Kolejnego jakbym wysłał, muszę najpierw tutaj, potem znowu tu, to muszę już dać w sąsiedztwie tego, czyli na przykład tu, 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 nie na skos, tylko poziom pion. Jak to wziąłem? Zawsze pierwszy żeton, który biorę, daje mi, odpala mi też akcję. Kładę 4 punkty na tor i akcję z kolumienkami, czyli akcję z forum. Tutaj 3 żetony Z akcji, czyli żeby położyć je tutaj jako dodatkowe, do odpalania, żeby zgodnie z tymi. I żetony, które z drugiej strony są zielone, ale też mogą być akcją, lub też mogą być do Senatu, tak? Lub jokerem do karty, lub jokerem do domku, lub jokerem do zielonego żetonu, czyli to zaspokajanie potrzeb, jokerem do akcji też mogą być, tak? Każdy pierwszy odpala. Istotne też jest, żeby je zbierać, bo punktują nam 3 i 4, 3 jednakowe, 3 jednakowe z każdego tego, tak? To jest 10 punktów, 4 to jest 20 punktów. Tutaj, jak będą te wymagania jakieś tam, to jeśli nie spełnimy wszystkich 3, minus 15, nie spełnimy 2, minus 9, nie spełnimy 1, minus 4, tak? A jak przemieszczamy tutaj, najpierw przemieściłem 2, powinienem przemieścić 2. Potem przemieściłem 3 znaczniki, powinienem przemieścić raz, 2, 3. Kiedy to nam minie, i tak każdy gracz jak przemieszcza tutaj, to od razu przemieszcza tu, dla 2, 3, 4. Jak to nam minie, wystawiam pierwszy z zakrytych właśnie tutaj potrzeb ludu, tak? Potem minie znowu, to drugi i trzeci. Kiedy minie trzeci, no to sprawdzamy, to odrzucamy. I gramy tak przez 4 takie epoki. Akcje jeszcze kolejne ze statku. Jedno to było te wysyłanie, tak, statkami, ale jeszcze mamy, że biorę dwie ze stosu zakrytego na swoją rękę, jedną odrzucam, którą chcę, tak? Lub biorę jedną z widocznych, tu są stosy odrzucone, lub wysyłam, lub wystawiam te karty, żeby punktowały mi w przyszłości cele. Każdy jeszcze powinien mieć taki cel wylosowany z worka, jeden od samego początku przy planszy, tak? Na przykład tu będę szedł w budowę. Więc takie karty, żebym miał wystawione tutaj u siebie w strefie gracza, to one są wystawiane po to, żeby mi punktowały właśnie z tych celów. Co to jest kolejne? I Senat. Akcja Senatu. Aha, w tej akcji dla dwóch, dla trzech, dla czterech. Tu jest symulacja dla dwóch, więc te puste, tak? Senat, taka akcja. One wszystkie są tutaj, tak? Na kółeczku, na mandali. Przemieszczam się. 2 punkty dostaję, 3 punkty, 4, 5. Jakbyśmy skończyli, są oba pionki na tym samym miejscu, no to sprawdzamy wtedy to.
Kto ma więcej dodatkowych, są trzy dodatkowe głosy, na przykład głosów w Senacie, tak? Ten dostaje z tych żetonów złoty, czyli ten bardziej atrakcyjny, a drugi dostaje gracz ten kolejny, ale jeszcze dodatkowo słabszy, jako srebrny. Więc mamy to. I patrzę, że czegoś jeszcze wam nie powiedziałem. Jest akcja budowy, czyli wystawianie tego ludzika i kolejne z nim połączone. Też może być tak, że na przykład jakby kolejny gracz chciał gdzieś tu, też mógł dać na pusty, tu mógł stać kilka ludzików, tak? Jakby chciał potem tu pójść albo tu. Więc mamy tak, mamy tą budowę i to jest zdawaniem tutaj i odpalaniem dodatkowych akcji. Mamy ten port. Port to jest wysyłanie statkami, to jest wystawianie kart na poczet tych celów, to jest dobieranie kart, tak? Dwóch, jedna odrzucanie z ręki w ciemno lub jednej z tych stosów odrzuconych. Tutaj mamy dobieranie jako akcji tej jednej z tej trójki lub tych zielonych na poczet tutaj tej konsumpcji ludu. Tu mamy militarne, czyli do obozu ludzika. To oczywiście też jest do obozu ludzika, tylko tu jest budowlaniec, tam jest legionista. Plus wysyłanie, przemieszczanie dowódcy, żeby zbierał żetony z prowincji, plus przemieszczanie legionisty do dowódcy, żeby zbierał punkty z prowincji. Senat, czyli akcje tu, punkty na żywca, żeby dojść do tego, tak, i zdobyć. Akcję Trajana. Akcję Trajana to jest tak. Biorę żeton stąd, który tam z wierzchu mi się podoba. Daję sobie na miejsce, gdzie jest kolumienka, łuk triumfalny. I ten łuk triumfalny przemieszczam na pierwsze wolne miejsce, czyli tu. Kolejny dałbym tu, łuk triumfalny bym przemieścił tu, tak? Kolejny dałbym tu, łuk triumfalny bym przemieścił tu. Kiedy wszystkie zajęte, łuk triumfalny idzie do środka i czeka, kiedy się zwolni miejsce. Dobrze, to jest wszystko. Tu zbieramy te nasze żetony. Z tego odpalamy akcje. Tu są akcje dodatkowe, one muszą być zgodne z akcją stąd. Przesunięcie znacznika obowiązkowe, przesunięcie tego tutaj upływu czasu obowiązkowe. Akcje te nie są obowiązkowe, obligatoryjne. No akcje dodatkowe nie są obowiązkowe. Natomiast muszą być połączone z tą, którą odpalamy akurat tu. A odpalamy z tej tacy, gdzie na końcu stanie znacznik. Czyli tak naprawdę obowiązkowy mamy tylko przemieszczanie znaczników i przemieszczanie tego, tak? Wszystko inne to nie jest obowiązkowe, ale jest ważne, żeby to robić, tak? Tu jeszcze powinniśmy ludziki trzymać w tym miejscu, tak?
Dobra, tyle o grze. Aha, no, jak jest czyszczenie, no to uzupełnienie, to zdjęcie, co pozostało tu, danie nowego, wyczyszczenie tego, to cofnięcie w te miejsce. Tutaj uzupełnienie te pola, na których nie ma żadnego ludzika, a jest puste miejsce, tak? To uzupełnienie tego i to, co jest tutaj obrócone, to z powrotem obracamy na tą stronę bogatszą. Tak wygląda tutaj czyszczenie. No, zdjęcie tych żetonów. I tyle, jeśli chodzi o grę. Fantastyczny produkt, szczególnie ta mandala, tak? Bo tu przesuwając już patrzymy, co w przyszłości musimy na danej tacy zgromadzić, tak? Jakie będą wymogi, żeby spełnić te kafelki Trajana. Więc tu jest ciągłe myślenie o kolejnych ruchach już na przyszłość i to o kilku ruchach, żeby za każdym razem starać się spełnić i żeton, no i akcję odpalić, tak? To jest Trajan. Gra, która technicznie jest naprawdę oryginalna ze względu na to, na Mancalę. Dzięki.